No i jest mój ulubiony sklep. Nie wchodzić. <laughs> A szafeczka może sobie wejść. Jak to jest? Nie powiem. Parking bezpłatny tylko dla klientów. O, to jest fajne. Taką szafeczkę to sobie biorę. Lubię. Chociaż są bez zamka. Zaraz poszukamy coś z zamka. Komu górala? Shimano. Boże, jakie rzeczy ludzie takie coś wywalają. Coś to jest dobre. Kurde, ale dzisiaj wyczyszczone. Tu chyba coś zabierali, bo aż jakoś tak pusto, aż dziwnie. Zawsze było więcej. Ja to widzę. A z tych pompek najlepsze jest to, że połowa jest wywalona bez sensu. One lubią się zastać po zimie, jak są nieużywane przez całe lato. Kiedyś o tym nagrywałem i wystarczy rozruszać taką pompę i ona chodzi dalej. A ludzie, no nie wiedzą. To jest bardzo dobra pompa. Grundfos jest bardzo dobra pompa. Ludzie to wywalają często, bo ona niby nie chodzi. Dużo nie brak, żeby ona z powrotem chodziła. A ktoś uciął kabel, żebym sobie już nie skorzystał. Co za ludzie, co za ludzie. Bezpiecznik biorę. O, i takie rzeczy szafeczkuś lubi. Ta siekiera przeżyła już to i owo. Tu może coś fajnego znajdę. Widełki. To się mnie podoba. To sobie może wezmę. Takie madło to pewnie ciężkie będzie. Makita. Przecież w tym może tylko futerko się zepsuć. Tu nic innego się nie psuje. O, za to w tym bardzo dużo może się popsuć. Aczkolwiek wezmę sobie samą końcówkę. Kiedyś takiej szukałem. O, muszę iść po kombinerki. Ale fajne EGR-ki. Jest tego tutaj troszeczkę. Do Webasto, żeby ogrzewać sobie garaż na przykład. O, tu jest kolejny. Żeby nie było, że ja wymyślam. A ponoć trzeba zdawać rejestrację, jak się przerejestrowywuje. Zobaczcie, ile tu tych rejestracji jest. Dziwne, co? Cały kosz rejestracji. O, tu jest coś fajnego. Północna Dakota. Legendary. Dobra, może to wezmę. Czarka nie będę brał, to cianie czarek. Jak można tak zniszczyć narzędzie? No jak? Takie było fajne, amerykańskie. A to nie wiem do czego pudełko, ale tak ciekawie dość wygląda. Takie futerko ma. O, gruba nierdzewka. Takie coś to zawsze się przyda, nie? Zobaczcie, jaka ściana. O, dzisiaj nic ciekawego tak aż nie było. To muszę tylko wyczyścić, mam na to fajny pomysł.